Leczko, ziomki, gramy sobie na Abry i Wojania serwerze MC gry. Nie wiem, jakby ustawić nagrywarkę. Chyba tak będzie git, ale nie, muszę ten podświetlić. Chwila. Jasność, będzie git, taka. O Jezu, ta lampa przeszkadza. Chwilka. Na chwilę będzie ciemno. Choć jak jest ciemno, to jest chyba lepiej. Tak jest lepiej? Czy tak jest lepiej? Chyba tak jest lepiej. Dobra, lecimy. Jest git, będziemy grali sobie w Bedwarsy. Niedługo. Nie jestem z nikim w party, więc trafiamy na randoma. W miarę jest dobrze widać, ale potem poprawię sobie nagrywarkę. Może dawno nie było odcinków, więc możecie zostawić subskrypcję, lajkacza w górę. I oczywiście zrobiłem z kozackiego parkura. No tu na razie zabuduję łóżko, bo jak gra się z tymi z jakimiś gościami, co w ogóle nie są randomami, to oczywiście, że trzeba łóżko zabudować, bo nie wiadomo, co on ma w myślach. Ja. Dobra, na razie lecimy na... Jesteśmy biali, to mamy fioletowych i różowych, czyli lecimy w tamtą stronę. Dobra, w miarę nawet ogarnia. Dobra, ja lecę już do różowych. Próbujemy ich rozwalić. Nie chcę budować się speed bridgingiem, bo mogę się przyznać, że za bardzo nie umiem. No, zaraz nie będą mieli łóżka. O kurde, już mnie zauważył, dobra.
A chciałem ich rozwalić podstępem, ale nie zdążyłem, więc lecimy dalej. No dobra. Ile mamy? Jezu, gościu, pożycz jakieś zło golda, pożycz golda. O nie, czego ja mu rzuciłem? O, dobra, żelazo za golda. O, golda, tak, stary. Dobra, ludzie na Bed Wars ogarniają. A akurat trafiłem na Ogara, co mi dał żelazo, więc możemy lecieć nadal do teamów. I co jest? Czy ktoś ma chyba haki, bo jak tak szybko się... Żółci zostali wyeliminowani przez... Czerwony? Tak, przez czerwonych. Kurde. Nie zdążyłem, kurde. Na razie jest dobrze widać. Jeszcze będę musiał to ogarnąć. Jak jest tak mało teamów coś. Kto tak koksi? No czerwoni tak kokrzą. Czerwoni to jakieś koksy w ogóle, lol. Łe. Dobra. Lecimy dalej. Ten film będzie się nazywał Najszybciej się rozwalają łóżka. Nie, no nie wiem jak nazwę ten film. O kurde. Ten se łuk kupił. Yeah, i teraz będzie koksił łukiem. Dobra. Dobra. Jest, jest, jest. Nie mają łóżka. Dobra. Co? My też łóżka nie mamy? Co jest? Ej, no czerwoni to haki mają ewidentnie. Tak, czerwoni mają haki, mają kilaurę. Kurde, mają kilaurę. Sami to widzieliście. Dobra, na razie nie jest tak źle. Jeszcze to poprawię kiedyś, spoko. Zostawcie subskrypcję, lajka w górę. Kto chciał by ze mną zagrać, to oczywiście zgłaszajcie się do komentarzy, napiszcie swój nick i jak macie Discorda, to ja tu podam swojego Discorda. O, MCSXfrytka. Pokażę to jeszcze na kamerze. 0687 0687 hashtag i MCSXfrytka.
Będzie też napiszę w komentarzach mój nick albo linka dam. O nie, czego ja zepsułem. Dobra, działa, działa. Spoko. O ja! Zepsuło się nagrywanie. Dobra. Obudowuję łóżko? Nie, ja obudowuję, dobra. Pięknie, stary. W tamtej arence chyba czerwoni mieli cheaty, bo tak wszystkich rozwalali. Coś mi się wydaje. No, wszyscy mają o, dobra, biali mają mało, a my jesteśmy czerwoni, dobra. To jakbyśmy się podbudowali do fioletowych i byśmy mogli białych rozwalić. Ale dobra, już mniejsza, myślę o rzeczach, których nie powinienem robić. Dobra, nie mniejsza. Co ja powiedziałem w ogóle? Dobra, nie wnikajcie, co ja powiedziałem, bo sam nie wiem. Ja się na ten buduję, ja mogę się... Mamy sąsiada, mamy sąsiada. No to chyba trzeba się budować do zielonych, no. Co poradzisz? Ja chcę się budować speed bridgingiem. Gdzie ja jestem w ogóle? O, tam są. Zmierzmy sobie do szóstki. Różowe łóżka nie mają, a ja się do kogo buduję? Do zielonych. Zieloni łóżka mają. Macie spokojnie, dobra. O, biali chyba coś czuję, że łóżko stracą. No bo się tam różowy klepał z białym, a biały jest tylko jeden chyba. Jak dobrze pamiętam. O Jezu, wełny mi zabraknie, serio. Ja, dobra. Bez dobrze nagrywanie, dobrze jest nagrywanie. Oje. Nikt tego nie widział. Łełe, nikt tego nie widział.
Nie ma nikogo u nas. O, mam zbrojkę. Jezu, co ja mam takie lagi? Chyba jednak sobie muszę zmniejszyć do piątki. Nie, do czwórki się zmniejszę. Opcje graficzne. Czwórki. Dobra. I budujemy się dalej. Czy mój w ogóle mój teammate jest? Jest Dawid. Typie, co ty robisz? Dobra, pod jaksy leci, okej. Ja... Speeda mi nie chciał złączyć, dobra. Lecę. Różowi została wyeliminowana. Ja akurat się nazywam Disco Kot, ale nie wnikajcie w to, dlaczego się tak nazywam. O kurde. Żółci tu są. Co to zielonych już nie ma? O kurde, jaki Lipton. To po co ja się tu budowałem? Dobra. Teraz mamy problem z żółcimi. Nie, żółci na łóżko rozwalą. Stary, żółci na łóżko rozwalą. Trzeba by było most rozwalić. Dobra, lecą do nas żółci, ale popełniłem teraz błąd. <sighs> Co? Nie mamy łóżka. O, jak on zrobił. No i go pokonali, no i nie mamy łóżka. Czerwone zostało zniszczone. Dobra. Napiszcie znicz w komentarzach. Albo jesteś noob. Co ja tam zrobił? O. Dobra, kolejna ręka. To będzie druga ręka ostatnia. Myślę, że tutaj nam wyjdzie winek. Dwie ręki jak na pierwszy odcinek z Bedwarsów, to spoko. Bo podkreślam, to mój pierwszy odcinek z Bedwarsów. Więc możecie zostawić lajkacza. No i oczywiście, że jestem sam w teamie. Pięknie. No, białych i fioletowych można rozwalić. Jaki ja jestem? Żółty. To białych, fioletowych. Nie, to ja nie mam do żadnych. Ty, w ogóle fioletowych nie ma. To różowi, a to różowi, sorry. Daltonista. Biali są daleko od nas. Oni mają po jednym teammate, więc ja najłatwiej by było mi ich rozwalić, ale akurat ich nie ma.
Dobra, ile mam tego goldzia? Golda mało. O Jezu. Nie robię żadnych cięć, nie robiłem jeszcze. Na razie, więc nic nie pominęliście. Ja oczywiście czytam komentarze, więc możecie pisać do mnie jakieś tipy w Bedwarsach, choć ja ogarniam nawet Bedwarsy. Znaczy nie za bardzo ogarniam, bo nie umiem tego speedbridgingu. Czy jak to się tam mówi? Bridging? Nie, speedbridging. Jeszcze mam łóżko. Zaraz pewnie mieć nie będę. Choć jednak nie. Nie, nie budują się chyba do mnie. O ja, po co się do niebieskich budowałem? Dobra, spróbujmy sojusz. Nie, dobra, nie dobra. Radzę sojuszu. O nie, nie, stary, stary, nie chcę do was lecieć, ja. Nie, nie będę tu wchodził. Co on zrobił? Co? Ale miałem laga. Dobra, nie ma go. O. Rozwal to. Rozwal to. Rozwal to. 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 O boy, dobra, trzeba to zniszczyć. Czy jakiś teammate u niebieskich jest w bazie? To będzie ciężkie przeżycie. Pięknie. Co ja zrobiłem w ogóle? O nie, jest u nas, jest u nas, jest u nas. O Jezu, co ja żem zrobił? Straciłem O nie, nie ma łóżka. No nie ma, stary. Nie macie. Lecę do nich na speedzie. Mhm, dobrze. Niech on podwójnie zginie. Zielony ma łóżka. Dobra. O ja, kolejna wełna rip.
Ale że... <laughs> O, ale żem go zrobił. Dobra, potrzebuję więcej tego budulca. Bez budulca to się nie uratuje. Dobra, mieczyk, budulec i lecimy do nich. A, postawmy sobie tego kolegę jeszcze. Zdążę. Mam jakiegoś laga dziwnego. Jest nagrywanie? Jest, nic się nie wyłączone. Myślałem, że coś się wyłączyło. Dobra. Co? Są u mnie, są u mnie. Lecę do aqua. No nie mam łóżka. Ale zrobiłem go. Dobra, uciekam, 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 uciekam. A co? Dobra. Dobra. Dobra, to już była druga ręka, więc to już będzie koniec tego odcinka. Do zobaczenia. Na razie i zostawcie lajka, suba. Piszcie komentarze, jakieś tipy. Elo. Będą też gierki z widzami. No i z moim kolegą. Możecie też wbijać na jego kanał, akurat go nie ma z nami, ale Filip 333, elo.